Hej, cześć, siemanko, z tej strony VerneT, a ze mną jest...
Ja.
Tak.
Czyli FullFocus.
Tak. No i dzisiaj sobie nagrywamy The Floor is Lava.
Dobra, stój, stój, stop. Jeszcze raz w budynku.
No. Dobra. Kurde.
O nie!
O Jezus! Miota mną jak szatan.
A!
No ty lamusie północny!
The Floor is Lava mnie zabiło. Nie ukończyłem The Floor is Lava Challenge.
Ty przydawkowany marsjanku zużyty. Dobra, przeżyłem.
Szybko biegnę na dół.
Przeżyłem.
No i?
No i nic. Ile zostałem? Wow. 60.
Możesz sobie Epic Satsu S S S S S zakupić. No, no, no. Jestem mój przyjaciel Gruba. Ja nie mogę wyłączyć tego shopu.
To kupię. Kupiłem gumę.
Egipt!
Ojeju! Faraony! Podłoga to lawa.
No nie strzelajcie mi grubasy.
Mam pomysł. Pójdziemy kiedyś, będziemy chodzić po mieście i będziemy mówić podłoga to lawa. Zobaczymy reakcję ludzi.
Dobra, nagramy tak kiedyś.
No.
Jak pod tym odcinkiem przynajmniej u jednego z nas będzie 7 lajków, to nagrywamy to.
Nie no, bez przesady. 4.
To się wtedy zgadamy z Kacprem i nagramy.
No. Czego nie dostałem monej? A nie, dostałem, bo wydałem. XD. Kupiłem sos Heli. Wole faza! Przedawkowałem marsjanki.
Heli? Gdzie to jest?
Przedawkowałem, nie wiem, przedawkowałem marsjanki tak jakby. A mama mówiła, nie jedz tyle sosu chili. Jak mnie wybiło! Dead.
The Floor is Lava!
Idę na dół.
Nie!
Tak.
Nie, umarłem.
Tak. Mhm. Nic tu nie ma.
Ej, jak się nazywała ta mikstura, którą przedawkowałeś?
Epic Sauce.
Ja się kupiłem Dr. Pepe.
Co to?
Nie wiem.
Ej, no weź! Zakrwawiłeś mi ekran.
Ej! Skończył mi się sos. No nie.
<laughs>
Kurde, no. Podłoga to lawa.
Wiesz, że ja siedzę na fotelu.
Gdzie na fotelu?
Na krześle.
Ale nie, tutaj.
Aha, no to ja jestem na jakiejś rampie.
A ja na tej drugiej. No, zdążę do ciebie, przejdę. Hops. Wole mnie.
Ja stoję na drabince, bo drabinka jest nieśmiertelna.
Elo. Ale ja mam wyskok.
Jej!
LOL. Przecież ja potrafię skoczyć na 3 metry i wyżej.
Kupiłem ten sos, którego można przedawkować!
Ile mam kasy? Bida 60, kupię sem Boxilajda. Albo nie, DRPP.
Ja już mam doktora Pepe.
Co? Co to jest doktor Pepe?
Nie wiem, jakiś klocu.
Gdzie jesteś?
Nie, jakiś doktor Pepe do mnie strzela.
Sos! A, niech to no.
Nie mogę się napić sosu jeszcze. Za chamstwo.
Zginąłem.
Jest, jestem na babce, która ma sprężynę i mnie wybiło w niebo. Ale umarłem, bo ta mapa jest głupia.
XD. Ops. Elo, widzisz, jak tak będziesz pił, to będziesz się kręcił wokół własnej osi pół dnia. No.
Poczekajcie, napiszę wam coś.
Trzymaj ogień. Ała, głupi sufit.
Patrzcie tu. Patrzcie, na co sobie biorę, będę nagrywał.
Gdzieś ty jest?
Ja chcę wyjść na kaplicę świętego Jana.
Ała!
Ała.
Na coś mnie stać? Nie. A co to jest? Co ja tu mam?
Przedawkuję ci.
Lol, mam kole. O.
Kacper.
Chcesz gumy?
Nie. Chcesz gryza?
Nie wiem, ja się napiję.
A! On mnie uderzył.
A to ja o sufit się walłeś. Arch Park. Co to jest? A, park. Przestań się skręcić, małpiszonie.
To gówno, którego się nie da wygrać.
No bo jak się z Marsa wywalę, to się zesrasz i polecisz na Wenus.
Nie.
Dobra. No kurde, jak?
Czemu takie głupie mapy?
Kończymy już odcinek?
Nie, ja ciągnę do 10 minut.
Dobra.
Popaj salto kiemon.
I jeśli nie widziałeś ostatniego odcinka, polecam zobaczyć.
Dobra, zapraszam was na kanał VerneTA, który tutaj jest.
Elo.
VerneT jest tutaj.
A jedna full focus.
Zapraszam was na kanał VerneTA, link w opisie.
T.
A my zapraszamy na kolejne nasze odcinki lub zobaczenia tamtych, które już nagraliśmy. Elo mordy.
No, dobra, to ja już w sumie już też kończę, bo mi się nie chce, a więc na razie, cześć.